Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasin, witam Państwa. W studiu profesor Mirosław Czuczwar, kierownik oddziału anestezjologii i intensywnej terapii, członek zarządu Polskiego Towarzystwa Anestezjologii i Intensywnej Terapii. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, środowisko lekarskie nie tak dawno temu protestowało przeciwko temu, co spotkało lekarza rezydenta pracującego w szpitalu w Gorzowie. Słuchacze pewnie o tym wiedzą, ale przypomnę, został on oskarżony o zabójstwo i tymczasowo aresztowany. Pan na ten temat miał od początku konkretne i jednoznaczne zdanie. Niewinny.
Panie redaktorze, nie tylko ja, tak naprawdę wszyscy koleżanki, koledzy anestezjolodzy, bo ten ruch obrony naszego kolegi został zainicjowany głównie przez nasze środowisko. Później dołączyli się na szczęście również przedstawiciele innych specjalizacji, a także Gorzowska Izba Lekarska i to było dosyć bezprecedensowe, zarząd szpitala. To nie jest częsta sytuacja, że dyrekcja staje murem ze swoim pracownikiem. Tutaj w Gorzowie tak było. No, my wszyscy byliśmy zbulwersowani tą decyzją. Nie wiedzieliśmy na początku wszystkiego, informacji było bardzo niewiele, natomiast to, co nas przede wszystkim zdziwiło, zszokowało, może to jest lepsze słowo, to było to, że decyzja o postawieniu no, strasznego zarzutu, tak, bo zarzut zabójstwa człowieka to jest zarzut, którego nikt nie chciałby usłyszeć i myślę, że to było jeden, jednym z powodów naszej reakcji, że właściwie całe środowisko lekarskie się w pewnym momencie zjednoczyło i zaczęło mówić jednym głosem, co naprawdę nie jest częste. To to, że błędy, zaniedbania, to się zdarza i nikt nie mówi, że nie. Powikłania to jest część naszej pracy, codzienności naszej, a zwłaszcza w tak trudnej i wymagającej dziedzinie jak anestezjologia, intensywna terapia. Natomiast nikt z nas nie idzie do pracy po to, żeby kogokolwiek mordować. I jeżeli nawet nasze działania są niezrozumiałe, czy to dla rodziny, czy dla pacjenta, czy dla organów ścigania, to po to jeszcze są instytucje biegłych, po to jest postępowanie wyjaśniające, po to są komisje. W Gorzowie taka komisja od razu została powołana, tak, żeby takie sprawy wyjaśniać.
No właśnie.
My nie oczekujemy, że wszyscy od razu zrozumieją zasady naszego postępowania. Sześć lat studiów, rok stażu, sześć lat specjalizacji i wtedy dopiero możemy mówić, że coś wiemy na temat tak delikatnej i trudnej dziedziny, jaką jest medycyna końca życia. Natomiast tutaj wydaje mi się, że wszyscy już zrozumieli, że wyciąganie pochopnych wniosków no niestety kończy się właśnie w ten sposób, że z takich sytuacji nikt nie korzysta. Ja chcę to podkreślić, panie redaktorze, że z tej historii naprawdę niewiele dobrego wynika.
A czy wyciągnięto jakieś wnioski? Bo wiem, że komisja, jeśli chodzi o takie proceduralne rzeczy, to przekazała szpitalowi, w sensie zarządowi, pewne wytyczne. One zostały e, ponoć już wcielone w życie, ale tak jeśli chodzi o funkcjonowanie, bo pan mówi, że nic dobrego nie wyszło, ale czy, czy, czy no na tej podstawie można coś poprawić?
To znaczy tak, jeżeli mówimy o konsekwencjach pozytywnych, no to pamiętajmy, że na razie w, głównie mamy, widzimy negatywne, tak?
Mhm.
Bo tu nie chodzi tylko w tej sprawie o to, że nasz kolega został aresztowany. Często jest to tak przedstawiane, to jest nieprawda. Ja chciałbym, żeby wszyscy się zastanowili, co pacjenci mieli sobie myśleć, tak? Jak się czuli ci, którzy byli hospitalizowani wtedy w szpitalu. To są bardzo delikatne kwestie i tutaj naprawdę trzeba się zastanowić nad konsekwencjami rzucania tego typu oskarżeń i no, podejmowania decyzji, które mogą zaważyć na czyimś życiu.
No właśnie.
I mówię znowu, nie chodzi tutaj o tego jednego lekarza. Pacjentów są setki, tak, każdego dnia w szpitalu. To jest, szpital w Gorzowie jest największą jednostką, która obsługuje pół województwa lubuskiego. I jeżeli ktoś mówi, że tutaj jest lekarz, który przyszedł do pracy po to, żeby zamordować pacjenta, no to przepraszam, jak ja bym, jakbym miał na przykład swoich bliskich w tym szpitalu, miał się poczuć, tak? My jako, jako szpital, bo już mogę mówić o tym, o tym jako pracownik szpitala, będziemy starać się tą narrację całkowicie odmienić. Tutaj Właśnie, bo i dziękuję za to, że możemy, możemy właśnie publicznie o tym porozmawiać, o bardzo trudnych kwestiach, bo pan zapytał się, jakie działania zostały podjęte.
No i po to nasza rozmowa między innymi również.
No jednym z tych działań jest moja osoba, tak?
Mhm.
No ja, ja do tej pory kierowałem kliniką w Lublinie.
Tak.
Podkreślmy, nie chodzi o Lubin, Lublin, drugi koniec Polski.
<laughs> Lublin. Tak.
Tak jest, więc sam fakt, że, że zarząd szpitala no, podjął taką decyzję, żeby zaproponować mi tą pracę, no świadczy jednak o zaangażowaniu sił i środków. I ja się cieszę, że mogłem podjąć to wyzwanie, bo to jest ogromne wyzwanie, zarówno pod względem medycznym, organizacyjnym, ale i wizerunkowym. Nasze działania po pierwsze są ukierunkowane na to, żeby takich sytuacji, jaka miała miejsce w, w styczniu tego roku, już nie było. Tak? Czyli tak naprawdę chodzi tutaj o zwiększenie, o zwiększenie transparentności naszych działań. My już dzisiaj, mogę Państwu obiecać, w, od właściwie miesiąca, czyli od początku mojej pracy, bez przerwy o zasadach postępowania z pacjentami trudnymi, u których istnieje ryzyko prowadzenia terapii daremnej, rozmawiamy. Zostały wdrożone procedury, nadzór, mamy konsylia, otwarcie się o tym mówi. I to jest ogromny sukces, bo mogę Państwu powiedzieć, że to wcale w Polsce nie jest standard.
No właśnie.
Ja często o tym słyszę, że tu jest źle, że wszędzie indziej jest lepiej. No to jest, no to jest postępowanie z taką dosyć prostą zasadą, że trawa <laughs> u sąsiada jest przeważnie bardziej zielona, a to nie jest prawda. Tu, co mi się ogromnie spodobało, to jest Ogromne zaangażowanie personelu w chęć wprowadzenia zmian, które przede wszystkim będą dobre dla pacjentów. Tu nie ma żadnego oporu. Wszyscy widzą, że takie, konieczność takich zmian istnieje i wszyscy współpracują.
Za chwilę porozmawiamy o terapii daremnej. Kiedyś mówiło się uporczywa, ale teraz jest zmiana nazewnictwa, bo to jest bardzo delikatny temat, myślę, że również bardzo ważny. Zresztą pan o tym powiedział, ale jeszcze jedno pytanie a propos tej sytuacji ze stycznia, bo mieliście w szpitalu grupę specjalistów, która zebrała się, oceniliście to nie tylko specjalistów z gorzowskiego szpitala, a z drugiej strony jest prokuratura, która y, mówi, że, zresztą to nawet chyba padło gdzieś w, w, w mediach, że nie dysponujecie pełnią materiału, pełnym oglądem jako, jako specjaliści. Trochę mnie to dziwi, że z jednej strony są lekarze, y, którzy na co dzień zajmują się takimi przypadkami i mówią, lekarz nie popełnił błędu, a prokurator stawia zarzut i zamyka do, do aresztu lekarza. No, jak to, jak to zjeść, tak, taką informację?
Panie redaktorze, ja co do zasady nie komentuję działań prokuratury ani sądów, bo nie czuję się kompetentny.
Hmm.
Tak? Ja jestem biegłym.
Ale zdziwiło to pana na pewno.
Zdziwiło w tym sensie, że przeważnie współpraca między organami ścigania a naszym środowiskiem lekarskim nie przebiega źle.
Mhm.
Moje doświadczenia no już sięgają dwunastu lat pracy jako biegły, głównie dla prokurator, ja głównie opiniuję w, w sprawach karnych. Cywilne mnie mniej interesują. Wskazują na to, że z tym środowiskiem naprawdę się dobrze współpracuje. Tutaj mam wrażenie, że doszło niestety do takiego no, niekoniecznie szczęśliwego zbiegu różnych okoliczności, bo umówmy się, na miejscu prokuratury też bym miał duże wątpliwości, co zrobić, skoro to lekarze zgłaszają, że ich kolega tak popełnia błąd.
No właśnie. Innego lekarza, tak.
Tutaj być może doszło do takiej sytuacji, że no, skoro lekarze, w tym specjaliści, mieli wątpliwości co do postępowania swojego kolegi, no to być może prokuratura uznała, że w takim wypadku opinia biegłych nie jest potrzebna. Natomiast no, wszyscy już chyba widzimy, że takich sytuacji najlepiej unikać i moim zdaniem najlepszym wyjściem, tak na przyszłość, to jest jednak dialog, bo ja się nie znam na prawie, a prawnicy nie znają się na medycynie, a mamy wspólny cel. Przecież nikomu nie chodzi, mam nadzieję, nikt nie oskarża naszego środowiska, że my chcemy kryć osoby, które są niekompetentne bądź, nie wiem, jakieś przestępcze działania podejmują. No nie od tego jesteśmy. Nasze środowisko samo powinno dbać o to, żeby takich sytuacji nie było. Natomiast jeżeli rzeczywiście jest potrzebna pomoc organów ścigania, to proszę mi wierzyć, ja pierwszy się o nią zwrócę.
Terapia daremna. Pan wspomniał o tym po, po części, że zaczynacie zmieniać, e, może inaczej rozmawiać e, o, o tych sytuacjach ostatecznych, o, o, o pomocy, o, o, o całym przebiegu tego, tego procesu. Do tej pory czytałem pana wywiady, słuchałem w, w, w Radiu Lublin między innymi. Wskazywał pan, że tutaj potrzebne są zmiany, także legislacyjne.
Oczywiście i jak wrócę teraz do pytania pana redaktora, co dobrego wyniknęło z tej sytuacji, którą mieliśmy tutaj miejsce. Tak naprawdę w końcu zaczęliśmy, i to nie mówię tylko o Gorzowie, wyjdźmy na chwilę z Gorzowa, z pięknego miasta, w którym jestem od miesiąca i wejdźmy na troszeczkę szersze, wypłyńmy na szersze wody, czyli na całą Polskę.
Mhm.
To jest problem ogólnopolski, żeby nie powiedzieć ogólnoświatowy. Nadal nie do końca rozumiemy, że postęp w medycynie ma określoną cenę. Jedną z tych, z tych problematycznych cen, tak, nie chodzi wcale o koszty finansowe, jest to, że wraz z postępem mamy możliwość utrzymywania przy życiu pacjentów zdecydowanie przez dłuższy okres czasu niż kiedyś to miało miejsce, bo ten boom na rozwój w medycynie trwa od kilkudziesięciu lat i oczekiwania są ogromne, ale pewnych rzeczy, w tym po prostu biologii, nie jesteśmy w stanie pokonać. Czyli doszło do sytuacji, że jesteśmy w stanie utrzymywać przy życiu pacjentów, którym nie mamy nic do zaproponowania. I pół biedy byłoby, byłoby wtedy, gdybyśmy, gdyby to utrzymywanie przy życiu nie kosztowało pacjenta utraty godności, nie powodowałoby cierpienia, w tym również rodziny, która nie wie, co się dzieje, że chory jest właśnie podłączony do masy sprzętu, aparatury, dostaje mnóstwo leków, a nie ma z takim chorym kontaktu i widać, że ciało zaczyna odmawiać posłuszeństwa i, i rodzina się pyta, co dalej? A my mówimy, że no, utrzymujemy przy życiu, no i oni pytają się znowu, i co dalej? I my właściwie powinniśmy otwarcie powiedzieć, że to, co robimy, zaczyna nosić znamiona terapii daremnej. I terapia daremna to jest właśnie to, tak troszeczkę naokoło do tego doszliśmy.
Mhm.
To jest sztuczne utrzymywanie przy życiu pacjenta, kiedy nie ma żadnych propozycji leczenia, a konsekwencje naszego, powiedzmy, niezdecydowania czy chęci podjęcia decyzji o zakończeniu tego procesu ponosi pacjent. Bo finalnie dla mnie, dla innych lekarzy, dla pielęgniarek to, to nie jest problem, tak? Podłączyć wszystko, co jest, tak? I y, oszukiwać rodzinę czy też pacjenta, że wszystko idzie ku lepszemu, skoro wiemy, że tak nie jest. Etycznie to jest niedopuszczalne, ale pacjent traci na tym najwięcej.
Tak. Tylko jesteśmy na takim bardzo, ale to bardzo delikatnym styku. E, Załóżmy, że rodziny, która no, której dobro pacjenta, no, najbliższego jest najwyższą wartością i z drugiej strony właśnie o tym, tym, o czym pan mówi, że są jakieś granice tego, tego wszystkiego. Więc jak o tym rozmawiać? Jak, jak, czy, jak reaguje rodzina? Z drugiej strony, jak reaguje prawo na to?
Prawo właśnie to jest ten, to jest ten dobry aspekt całej sprawy, nie reaguje, bo rozwiązań nie ma. I my często słyszymy, i to jako, jako biegły mogę panu redaktorowi i państwu powiedzieć, że my się często opieramy na wytycznych, zaleceniach.
Mhm.
To, to wiele osób myli to z obowiązującym prawem. Prawnych rozwiązań de facto jest brak. Dlaczego? Dlatego, że proszę zwrócić uwagę, że aspekty takie prawno-medyczne w Polsce, rozmowa nawet o tym, do czego prowadzi? Do awantury. Aborcja, in vitro, sprawy końca życia, testament życia, tak? To są tematy, które, których nikt de facto nie chce na poważnie siąść i przedyskutować, a już nie daj Boże rozwiązać, bo od razu się dzielimy na dwa obozy, najczęściej, które w ogóle nie są nastawione na dialog, tylko na okładanie się wzajemne, nie?
Mhm.
No, argumentami, które nie mają nic wspólnego z merytoryką, to są często ideologiczne dyskusje. A ja mówię, pacjenta mój światopogląd czy światopogląd polityka w ogóle nie powinien interesować. Tak? Pacjent ma prawo do najwyższej jakości świadczeń, w tym również do uczciwego postawienia sprawy i nie przedłużania niepotrzebnego cierpienia. Tylko w sytuacji, kiedy my o tym dysku- dyskutujemy gdzieś po kątach, za przeproszeniem, często właśnie bojąc się, co prokuratura będzie miała do powiedzenia na temat naszego postępowania, no to do czego to prowadzi? Do medycyny defensywnej, czyli do takiego działania lekarza, które nie jest ukierunkowane na dobro chorego.
Tylko na dobro lekarza, żeby nie mieć zarzutów.
Właśnie, tak. I to jest tragiczna konsekwencja takich właśnie działań, jak widzieliśmy w Gorzowie. I teraz do tego pozytywnego aspektu bym nawiązał. Na szczęście w wyniku tego, co tu się stało, doszło jeszcze raz do bezprecedensowego zjednoczenia się zarówno środowiska lekarskiego, jak i udało nam się do sprawy przekonać polityków, działaczy tutaj lokalnych, również prawników wielu się do nas zgłosiło, którzy zaoferowali pomoc i ja mam nadzieję, że już po wakacjach, mam nadzieję, że we wrześniu, październiku uda się zwołać na bardzo wysokim szczeblu, miejmy nadzieję, że to będzie nawet Senacka Komisja Zdrowia, być może się tym zajmie, takie spotkanie, które będzie miało na celu wypracowanie standardów, żeby po prostu wyciągnąć wnioski i poprawić znowu sytuację dla chorych. Tu nie chodzi o lekarzy, tu nie chodzi o prawników. Naprawdę pacjentów nasze wewnętrzne sprawy nie powinny interesować. Co interesuje pacjenta? Dobra jakość świadczeń medycznych. I w Gorzowie te świadczenia chorzy dostają. Tu naprawdę poziom leczenia jest bardzo wysoki. Ja to mówię jako wieloletni pracownik kliniki, ale to, czego teraz wydaje mi się potrzeba jeszcze, to jest właśnie poprawa komunikacji, Wprowadzenie procedur, które chronią pacjentów jeszcze bardziej niż do tej pory i praca, praca, praca i dialog.
Mhm.
To są sposoby na to, żeby poprawić sytuację.
Ostatnie pytanie, ale myślę chyba, że nie wiem, czy najtrudniejsze, ale na pewno również bardzo delikatne, bo mówimy o terapii daremnej, a gdzieś tam z tyłu głowy, myślę, że u kilku naszych, kilkoro naszych słuchaczy może się pojawić pytanie, a czy to nie jest czasami po prostu eutanazja?
Panie redaktorze, dziękuję bardzo za to, bo właśnie to, to jest naczelny problem. Jeżeli nie ma dyskusji, nie ma dialogu, a zostają jakieś tam własne przekonania i ideologia, to mamy bałagan.
Mhm.
To jest często termin stosowany wymiennie. Eutanazja nie ma nic wspólnego z unikaniem terapii daremnej. Eutanazja jest przestępstwem w polskim prawie. Unikanie terapii daremnej jest obowiązkiem lekarza, które wynika z mnóstwa różnych aktów prawnych, w tym przede wszystkim z kodeksu etyki lekarskiej.
Mhm.
I eutanazja źle się kojarzy z wielu powodów. Tak? My często dyskutujemy o tym przez pryzmat rozwiązań na przykład w Holandii czy w innych krajach, nie do końca rozumiejąc, o co chodzi. W Polsce, ponieważ my w ogóle nie mamy przepracowanego tego tematu, nie była dyskusji, to o czym mowa?
W ogóle. Tak.
Tak? Wsiądźmy, ja apeluję tutaj do środowisk lekarskiego, prawniczego, zapraszamy do współpracy również organizacje pacjenckie, spotkajmy się, porozmawiajmy, ustalmy pryncypia i wtedy zaproponujemy wspólnie rozwiązania. Na pewno nikomu nie służy obecna sytuacja, jeżeli że każdy wie swoje i nie ogląda się na innych.
Tak. Zwłaszcza w Polsce. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i rozmowę. Profesor Mirosław Czuczwar, kierownik oddziału anestezjologii i intensywnej terapii w gorzowskim szpitalu. Dziękuję pięknie.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.